Warto pomagać, ale dla mnie zawsze będzie taka wyznacznikiem Biblia, w której jest napisane, że Pan Bóg błogosławi tych, którzy pomagają po cichu. Wtedy Pan Bóg też ci się odwdzięczy.
Tak.
I wielokrotnie ja też pomagam, ale nie robię tego dla poklasku, dla fleszy, dlatego, żeby jakiś jeden czy drugi bank miał z tego reklamę i tak dalej.
Oczywiście.
Pomaganie jest fajne, pomaganie jest piękne wtedy, kiedy ono ci daje, tobie daje radość. Owszem, ta druga osoba się cieszy, ale to też jest dla ciebie przyjemność, że zobaczysz łzę wokół, wiesz, komu pomagasz i dlaczego pomagasz.
Tak.
I jak robisz to po cichu, to to jest jeszcze bardziej rajcujące.
Ale Marcin Różalski taki jest. To jest mój idol. W wypowiedzi, w działaniach on pomaga zwierzętom, dzieciom, wszystkim, rozumiesz? I jeszcze jest bardzo ważna rzecz. Mój tata świętej pamięci, powstaniec warszawski, gwiazda powstania warszawskiego, mówił tak. Pamiętaj, synu, nieważne jest zrobić coś wielkiego. Ważne jest zrobić coś małego, co waży.
Powiedział Rockman za kółkiem Wojciech Jan Pytkowski.
Tak, proszę Państwa, zapraszam. Jutro o 19 spotykamy się znowu tutaj.
Nie, nie, nie. Prowadź dalej ten swój kanał. Robisz dobrą robotę i cieszę się, że nasze drogi spotkały się, przecięły się rok temu i teraz wzrastasz w tym, także wykorzystaj to mądrze to, panie, wykorzystaj to mądrze.
A ja ci chciałem podziękować, bo jesteś moim takim aniołkiem farta. Nie wiem, może dlatego, że jesteśmy w tej samej wiary i w ogóle, ale jak byłeś u mnie, od tamtego czasu się wszystko zmieniło. Także jesteś zesłańcem, wiesz o tym. Bardzo dziękuję tobie, bardzo dziękuję państwu i dziękuję wam również, że oglądacie mój kanał w internecie. Proszę, nie odbierajcie mnie źle. I tak jak powiedziałem, jestem sobą i będę sobą i życzę wszystkim, abyście byli szczęśliwi. A szczęście i bogactwo to nie są jachty, tylko to jest wtedy, jak twoje dzieci chcą być przy tobie na stare lata. Tak powiedział mi miliarder.